Witajcie na moim kanale i skromnym warsztacie na strychu. Nazywam się Kamil. Dziś zaprezentuję Wam, jak zbudowałem budżetowy, trzyfunkcyjny stół warsztatowy dla piły stołowej DeWalt DWE 7492. Pracę rozpocząłem od projektu w programie SketchUp 2025. Modele sprzętów pobrałem z 3D Warehouse. Materiał, którego użyję do budowy stołu, to płyta meblowa, która została mi z rozbiórki starej szafy. Zapraszam na film. Płyty o grubości 17 i 22 mm formatuję pod wymiary z projektu. Następnie zabieram się za skręcanie. Blat pod strugarko-grubościówkę będzie obracany. Składam ramę, w której zamontuję przelotową metalową rurę FI 18 mm. Dzięki temu śruby będą miały luz obrotu i nie będą wycierać drewna z czasem użytkowania. Zabrakło mi materiału na ścianki, dlatego ostatnią ściankę podwyższam kantówką sosnową. Podczas obracania maszyna nie może zawadzać o spód szafki. Z tyłu montuję profil aluminiowy T6 20 na 20 mm, który zablokuje ruch blatu pod piłą w kierunku przód-tył. Blat pod piłą będzie regulowany na czterech śrubach M12, aby można go było idealnie wypoziomować z blatami po bokach.
Wycinam otwór pod uchwyt wyciągania klina w pile stołowej. W kolejnym kroku montuję moją strugarko-grubościówkę na blacie i blat skręcam na obracanej półce. Blat wzmacniam sklejką, ponieważ będzie w nim montowany aluminiowy profil T-Track. Montaż kółek regulowanych. Lepiej dać 6 przy takiej długości stołu. Budżet był ograniczony, a w zestawie były tylko 4 sztuki, dlatego na środku podparłem zwykłymi stopkami. Stół robię z odpadów, ale warto zadbać o wygląd. Od frontu montuję okleinę. T-Track Slim posłuży do prowadzenia półki z prowadnicami równolegle do tarczy piły stołowej. Prowadnice docinam z listewki sosnowej, muszą być ciasno spasowane, żeby nie było żadnych luzów. Teraz ważny moment, poziomowanie i regulacja blatów. Obracaną półkę będę blokować 4 śrubami M6 z mufami. Wkręcam dwie mufy, jedna przelotowa, druga połączy ściankę i obracaną półkę razem.
Na półce ze ślizgami montuję standardowy profil T-Track. Dzięki niemu będę mógł zamontować przykładnicę oraz dociski do przymocowywania docinanych elementów. Ustawiam piłę równolegle do półki ze ślizgami. Sprawdzam równoległość w pełnym zakresie jej ruchu. Piłę pozycjonuję drewnianymi klockami, żeby zawsze ustawić ją w tej samej pozycji na blacie. Trzecia część stołu to blat do frezarki. Montuję wkładkę z odpadu po panelach podłogowych o grubości 8 mm. Oczywiście, można zakupić gotowe wkładki. Wszystkie otwory fazuję, żeby śruby we wkładkach nie wystawały. Samą wkładkę montuję na śruby M4 z płaskim łbem, także przez dwie mufy. Pierwsza we wkładce przelotowa, druga regulująca wysokość wkładki względem blatu. Rowek pod T-Track w blacie frezuję na głębokość profila. Do profili będzie montowana przykładnica. Po przykręceniu frezarki do wkładki zaznaczam środek i wycinam otwór na pierścienie z różną średnicą otworu. Mniej urobku będzie lecieć w szafkę. Między frezarkę i moją wkładkę dodaję kawałek podkładu pod panele, żeby wytłumić drgania frezarki. Montaż prowadnicy kulowej i szuflady, dzięki której rozszerzę zakres ruchu półki z prowadnicą i zyskam jej podparcie. Im dłuższa szuflada, tym większy zakres ruchu. Czas zabrać się za przykładnicę do frezarki. Wykonam ją ze sklejki. Podczas frezowania niezbędny jest odciąg urobku, więc przykładnica będzie miała otwór na przejściówkę do rury odkurzacza z cyklonem. Przykładnica z rozsuwanym frontem umożliwi regulację do używanego frezu.
W szafce robię otwory pod rury odkurzacza z cyklonem oraz przewód zasilający frezarkę. Będę mógł jednym przepięciem węża podłączyć go do urządzenia, którego aktualnie używam w stole. Za piłą i frezarką dodaję rozkładany blat. Przy cięciu dłuższych kawałków bardzo pomocne podparcie. Zawias należy obniżyć względem blatu, żeby nie ograniczyć zakresu rozkładania przykładnicy piły. Szybko to poprawiłem. Ostatni element stołu to przykładnica do półki z prowadnicą, którą zrobiłem z dwóch kawałków płyty meblowej. Wywierciłem otwór pod śrubę mocującą do T-tracka. Drugi wzdłużny wyciąłem frezarką, dzięki temu przykładnica będzie miała regulowany kąt. Najważniejszy do moich projektów jest kąt prosty. Do jego skalibrowania używam dłuższego kątownika, przykładając do przykładnicy piły. Na górze przykładnicy zainstalowałem profil T-Track, który następnie okleiłem miarką. W profilu zamontowałem ogranicznik, dzięki któremu nie będę musiał za każdym razem odmierzać docinanych elementów. Stół gotowy. Jest funkcjonalny i na tym mi zależało. Mam nadzieję, że posłuży mi w warsztacie do innych projektów. Planuję dołożyć listwę zasilającą, żeby podłączyć trzy urządzenia i wyłącznik bezpieczeństwa, ale to innym razem. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i kliknij suba. Dzięki i do zobaczenia przy kolejnych projektach.